Hejka, dzisiaj zrobimy woski. Nie jedz woski!
Mojego.
O Jezus, no ja sobie.
Z mojego właśnie.
No i co to mnie obchodzi? Co widzów obchodzi?
I to miało być, że moje.
Dobra, otwieramy! Tu jest takie małe woski.
Telefon. Gdzie mój telefon?
Tu są jeszcze woski, tylko że białe. Tu jest foremka gofry, tu jest piecyk i tu jest szczałka. <laughs> Tutaj mamy jeszcze świeczki i mamy foremkę czekoladową. Umca, umca. Wyjmujemy gofry. Zdzieramy wosk z łyżeczek. Dobra, tu mamy gofry, tu mamy małe czekolady, tu mamy barwniki.
Tu barwniki.
Dobra, mamy trzy duże czekolady i takie małe.
I tu mamy wszystkie zapachy. Tu mam wszystkie.
To są zapachy.
I jeszcze tu są takie ozdoby, ale ozdób nie będziemy używać.
Okej, no.
<laughs> Zabrałam. Nawet zrobiłam swoją paletkę i będziemy jakby mogła ją tak zdrapać. Ciekawe, czy to będzie fajne, czy nie będzie.
O! I w dzisiejszym filmiku to rozpuścimy w tym. No i jeszcze coś rozpuścimy. Oczywiście, żeby to był fajny filmik. Rozpalamy, znaczy Zuzia rozpala, bo ja się boję ognia.
Wow. Ale zobacz. <laughs>
Jezus, idź ode mnie z tym. Ładnie się pali, ładnie. I tu idzie.
Chyba niech to się rozgrzeje teraz.
Palimy. Zuzia podpala tak dziwnie, ale to się... O, podpaliło się trochę.
No tak. Dobra.
Wrzucamy.
Ej, to się nie zmieści się.
O, ja nie mogę.
Dobra.
Wszystko nasypane w łoże, to jest takie fajne. O, ja nie mogę.
Dobra, ale...
Pewnie z tego jakiś kolor wyjdzie brzydki.
Ej, do jakiej foremki? Może do...
Nie wiem. Okej, zrobimy takie czekoladki. Albo jedną czekoladkę. Zależy, ile tam się zmieści.
Nie no, na pewno będzie.
Gdzie tu są takie fajne woski? Posuń się. Takie fajne.
Co było?
Oh my god. O!
Ale ja na razie jakby zbieram, żeby były całe, na razie ich nie topię.
Wow.
Woski jeszcze i to wszystko. <laughs> Jeszcze mam, patrz, ile jeszcze tu mam wosków.
Ja cię, ale to czekolady, daj mi czekoladę.
No połamałaś ty mendo!
<laughs> To się samo połamało. Pokaż.
Ale były takie ładne, ale no.
Ale ładna.
To możemy w sumie to spalić.
Okej. <laughs>
Ale to muszę normalnie się odetchnąć. Dobra, miałam.
No to są zwierzątka.
I miałam jeszcze więcej i tu mam jeszcze zwierząt. A nie, to są od kalendarza kiedyś miałam. <laughs> Foremki.
Dobra, koniec.
Takiego fajnego i taką zapkę. I w sumie to mam jeszcze taką małpkę. Liska. I małpkę i dużo innych. Więc no.
Patrzcie, roztapia się tu.
I to będziemy pić wszystko, bo to jest takie, wiecie, takie a.
Okej. To ja mieszam. Prawie wypłynęło. Jak ja dawno włosków nie robiłam. Możesz Nie pokazuj mnie!
<laughs>
Zuzia, ty mnie pokazałaś!
Co?
Ty mnie zatrzymaj to.
Widać, spokojnie, to nie. A już tak,
Zawsze z kolorowych kolorów wychodzi takie coś.
dobra.
No co chcesz powiedzieć?
W kamerze to wygląda inaczej. Tutaj wygląda tak jaśnie, a tu jest tak jakby... W kamerze jest tak ciemno, znaczy w telefonie jest tak ciemno, a tu jest tak jasno.
Widzę, że tutaj...
I tak to nie jest jasne.
No ale jest ciemniej. Na pewno. Ty będziesz wszystko wylewać.
Chciałam. Nie.
Tak, to wiem do której, no.
Do tej.
To do tej.
No a czemu do tej?
No bo to jest ta sama.
Teraz wkładamy takie piękne czekoladki. Dobra, ja też chcę połamać.
Ale ty... Serio.
<laughs>
Serio, no, nie. No czekaj, no.
Co?
To się nie zmieści, to najpierw to musi się.
O, ja nie mogę.
No. Smyry.
Właśnie chciałam to powiedzieć.
Ale nie powiedziałaś ha, ha, ha.
Jak wysoko, ulala. <laughs> Się w ogóle Zuzia wyciągnęła dwie ten i to się już zaraz się wyleje, więc Zuzia to szybko animuruje.
Zaraz wyleję.
Dobra, ja chcę wylać.
Co? Ty w ogóle nie...
No, Zuzia ale wylewa. Ja chcę też wylewać.
Dobra, ale ty pewnie... Dobra.
Tyle wypełnionych. Już trzeci raz wyciągamy. Jest tyle. Dobra, roztopiło się. Teraz roztapiamy takie włoski. Takie teraz roztapiamy. A to się już ten?
Nie, jeszcze nie, no co ty?
Ui.
Zrobiła.
Teraz robimy taką chyba kolorową bardziej. Więc...